Witam, 31 października, sobota, błyskawiczna akcja rów. Zaraz po wyjeździe ze skupu złomu zatrzymałem się tutaj kawałek, no stąd 3 metry i tutaj proszę. Idę dalej, bo zauważyłem jednego monstera. I wezmę go teraz. Tam w tym rowie, panowie, panie i panowie, w tym rowie pozbierałem puszki przed chwilą. Błyskawiczna akcja rów, taki tytuł dzisiejszego odcinka. A teraz pora na monstera. Ludzie pieniądze wyrzucają. Już jestem zarobiony. <laughs> Także miłej soboty. Nie wpadajcie w kłopoty. Miłego weekendu. A to już się mi nie rymuje. Także jak widać na załączonym obrazku, pieniądze leżą na ziemi. Błyskawiczna akcja rów. Pozdrawiam serdecznie.